Oh, I remember that Sunday. Yeah, I think I was five. And a voice deep within me told me it was time. Oh, this little girl trembled, but you led the way. And right then and there, I heard your voice say, oh, come home, no matter the scars, running to hope and into love's arms. It's here, child, where you belong. Here in miracles' arms. Oh, oh, I'm with you. Oh, oh, I get you. No matter what you do, what you're going through. Oh, oh, I'm with you. Oh, oh, I get you. No matter what you do, I am here for you. I am here. Oh, can be awakened, but then fall asleep. And now it's twenty years later, and I'm still so weak. How many times have I wandered till dawn? But you've been my compass, leading me on and on and on. Oh, come home, no matter the scars, running to hope and into love's arms. It's here, child, where you belong.
Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki.
Agnieszko, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
Konradzie, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości, wierności. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje.
No matter what you do, what you're going through, oh, oh, I'm with you. Oh, oh, I get you. No matter what you do, no matter what you do, I am here for you.
E, Szczęść Boże, dobry wieczór. Dzień dobry bardzo.
Na wieki wieków, amen. Na wieki wieków.
E, Jak się pan czuje dzisiaj na dzisiejszej imprezie?
Super, super, jest wspaniale.
E, Józek, powiedz mi. Przepraszam, że przeszliśmy od razu na ty, ale tak ci dobrze z oczu patrzy. Co myślisz o szelkach e, Konrada?
Nie, są zajebiste, naprawdę. Yy, gdybym wiedział nawet, że, że jest coś takiego, to bym sobie nabył i też bym w taki przyszedł. Naprawdę super są.
Czyli polecamy, polecamy.
Open up, open up, my love. Why don't you tell me what's really on your mind? Come on and open up, open up, my love. Tell me what you need so we don't have this fight. Come on and open up, open up, my love. I know it's a front you've been hiding behind. Come on and open up, open up, my love. Why don't you tell me what's really on your mind? I know you want to do that thing you always do. You get in your head. When that door stays shut, it puts this space between us. You make it hard to guess. Come on and open up, open up, my love. Why don't you tell me what's really on your mind? Come on and open up, open up, my love. Tell me what you need so we don't have this fight. Come on and open up, open up, my love. I know it's a front you've been hiding behind. Come on and open up, open up, my love. Why don't you tell me what's really on your mind? I don't believe the last thing that I said's the real reason you're so upset.
Życzę wam wszystkiego najlepszego. Tobie, Aga, Kondziu. I w ogóle, wiesz, że cię kocham.
Ja ciebie też kocham bardzo. Kasię też kocham. Całą ośmiornicę, zapamiętać, ośmiornicę.
Ośmiorniczka jest najważniejsza.
Moja najukochańsza żona, wymarzona.
Gdyby nie ja, on by tu nie był.
No, ewen... Brak, brak słów, brak słów. No.
Tego, co słyszę, mało osób narzeka, czyli myślę, że jutrzejsza impreza będzie tak samo dobra i zapraszam wszystkich.
Ale impreza jeszcze się nie skończyła, więc nie wiem, o co chodzi. Dopiero początek.
Zajebiste są szelki pana młodego.
Ja z chęcią bym je rozpięła.
Ale naciągnąć jeszcze mocniej. Do góry, do góry, do góry.
Nie, trzeba rozpiąć.
And open up, and open up.
Yeah, open up. And open up.
Wesele, część pierwsza. Czyta, mówi Kamil Sitarz. Wszedł do sali opięty niczym islandzki ogier. Spojrzał na nią i powiedział: Jezus Maria, dziewce, kocham cię! I wesele trwało i trwało do białego rana. I tak wszyscy ludzie bawili się, pili i było dobrze. Wódeczka się lała, wszystko się działo. I tak było pięknie. Zdrowie młodej pary.
Ale jest siła razy Ja nie wiem, ja chyba wypiję drugiego.
Kondzie rozluźnij się, kurwa.
Raz, raz. Nic nie słychać.
Ale to mówisz, nagrywasz się, żeby
Aha, to ja się nagrywam do was. Tak. Chcieliśmy serdecznie podziękować wszystkim gościom za przybycie. Mamy nadzieję, że wódka dobra, jedzenia dość i że będziecie długo wspominać ten dzień, bo my na pewno. Dziękujemy bardzo, cieszymy się, że mogliśmy was gościć. Jesteśmy zaszczyceni.